Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo. Dzisiaj wam pokażę gierkę Dysterra. Gierka jeszcze nie działa, tutaj takie parę sekund z trybu single player, to jest to stara wersja, więc się tym nie sugerujcie, nowa będzie lepsza, o wiele bardziej wypasiona. Chciałem wam pokazać taka beta zamknięta. Jak wejdziecie na stronie, możecie przedłużą. Ja tak zakładam, to są moje takie domysły, bo już brałem udział w kilku betach i ile razy dobra beta była, no to się przedłużała po prostu. Tutaj możemy sobie stworzyć postać, co nie? Faceta. <laughs> Od takiego zgrywusa. Jak mówiłem, to jest stara wersja. O, na Wolverina sobie zrobimy tak trochę. A nie, nie, no, a nie, nie na Wolverina, myślałem takie PKS-iki, co nie? Damy mu afro. O, wybór łapy, kurde. A to fioletową weźmiemy. No i lecimy. No i się gierka ładuje. Szybkie ruchy, tylko się gierka zaczyna. Dobra. Wciskamy przycisk, budzimy się na obcej planecie.
Hey, can you hear me? Do you have any injuries? You seem to be dizzy with the differences of gravity and atmospheric pressure, but it will be okay. I'm Vanessa Holden, one of the pioneers. We keep searching and helping the outcasts like you. Don't get discouraged, outcast. You'd find
No i lecimy dalej. Jest crafting, jak widzicie. Radiogram. Nie wiem, co to jest, no. Coś z łapą robotyczną. Inventory. Wow, mapa. Mailbox. No, można team założyć klan, rankedy. Widzicie, do wyboru, do koloru. Rzeczy do podniesienia są zaznaczone, widzicie. A tutaj coś mogę. <laughs> Ej, można pisać przez to z tego. Czekaj, mogę z kluczem latać. O, mogę z kluczem latać.
O, mamy jelenia. Jakiegoś dziwnego jelenia z żółtą dupą. <laughs> Ono tu. Ono tu jeleń. Hehehe. Chodź tu, kurda, jelenia. Obijecie. Z klucza francuskiego, to mi uciekniesz. Jakie zombie, kurde. No to lecimy. Jeleń się ożywił. Olać go, zobaczymy, co tam dalej jest. Chop, chop. Dobra, crafting, co tam chcesz? O, gnata sobie mogę zrobić. Ammo pistol. Light ammo. Nie jesteśmy. O. Tylko wody. Idę go zastrzelić teraz. Jeleń! O, no tu. Ale mam za kurde, no. Myślę, że mi ucieknie. Chodź no tu, dorwę cię. Czy on chodzi pod wodą? <laughs> On chodzi pod wodą. Ja pierdzielę. Ścigam jelenia pod wodą. <laughs> Fajna to stara wersja.